Hej, hej, hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień witajcie na Szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj będzie trochę słówek. Konkretnie słówek, które z różnych powodów mogą sprawiać problemy, z różnych powodów są często ze sobą mylone. Czasem są to fałszywi przyjaciele, czy to z polskiego, czy z angielskiego. Czasem słowa, które po prostu brzmią do siebie bardzo podobnie, czy z jakichś innych powodów ich użycie jest trochę nieintuicyjne. Także chciałem trochę zebrać doświadczenie moje i moich kursantów, żeby właśnie na te kilka par wyrazów wskazać. Mam nadzieję, że czegoś nowego się z tego filmu dowiecie i zapraszam do oglądania. I na początek para wyrazów, które powiedziałbym należą do obu tych grup, to znaczy jest to zarówno fałszywy przyjaciel z polskiego, przynajmniej jedno z tych słówek, i są to słówka do siebie podobne. Chodzi mi o parę en karta oraz ett kort. En karta wbrew pozorom nie znaczy karty, a mapę. En karta, mapa. Na przykład mapa Poznania to en karta över Poznań. Z kolei kiedy mówimy po szwedzku o karcie, mogą być to rozmaite karty kredytowe, do gry, rozmaite karty, to po szwedzku ett kort. Na przykład płacę kartą to jag betalar med kort. A kolejna grupa, bo w zasadzie nie para, a trójka, to piętrowe przykłady fałszywych przyjaciół. Chodzi mi tutaj najpierw pierwsze dwa słówka o en semester, czyli wbrew pozorom nie semestr, a wakacje. Jag har semester to właśnie po szwedzku mam wakacje, mam urlop. Kiedy mówimy o semestrze, użyjemy słówka en termin. En termin to semestr. I tu właśnie, no jest to kolejny fałszywy przyjaciel, bo en termin wcale nie znaczy tego, co polskie słówko termin. Tutaj możemy użyć podobnego, co prawda, rzeczownika en term. En term, termin, pojęcie. Także, tak jak mówię, robi się tego sporo, ale en term, termin, en termin, semestr, en semester, wakacje. Kolejny przykład może nie jest już tak rozbudowany na szczęście. Są to po prostu dwa podobne do siebie słówka, których pomylenie może być nieco niezręczne. Chodzi mi o czasowniki kyssa, czyli całować, oraz kissa, czyli sikać. I tutaj właśnie różnią się jedną literą i wymową tego K. Tak więc fraza kyssa på kinden, pocałować w policzek, jest zupełnie w porządku. No i właśnie, lepiej nie powiedzieć kissa på kinden zamiast kyssa på kinden, bo może to być nieco niezręczne. Kolejne czasowniki są znowu do siebie bardzo podobne, różnią się tylko jedną literą, plus znajomość angielskiego tutaj może trochę przeszkadzać, bo też stanowią trochę fałszywych przyjaciół. Chodzi mi o czasowniki simma oraz svimma.
Jeden z nich znaczy pływać i wbrew pozorom czy skojarzeniom z angielskim swim jest to ten pierwszy czasownik, czyli simma. Svimma natomiast to mdleć, tracić przytomność. Tak więc jag simmar i havet jest zupełnie w porządku, znaczy, że pływam w morzu. Natomiast jag svimmar i havet jest już dużo bardziej dramatyczną sytuacją, bo znaczy, że mdleję w morzu. Kolejna para, tym razem rzeczowników, to ett mönster, czyli wzór, oraz ett monster, czyli potwór. Tutaj i pisownia, i wymowa są bardzo podobne, ale jednak różnica i w wymowie, i przede wszystkim w znaczeniu jest ett mönster, wzór, ett monster, potwór. Ta, ta różnica była nawet wykorzystywana w grach słów i w narracji o Szwecji jako Mönsterlandet, kraju wzorcowym, który miał się według niektórych przemienić w Monsterlandet, kraj potwora, gdzie te pierwotne idee zostały zupełnie wypaczone. Tutaj nie będę się w to bardzo wgłębiał, ale no dobrze pokazuje to różnicę w tych, w tych słówkach. I na koniec dwa rzeczowniki, które może nie brzmią jakoś bardzo podobnie do siebie, także to już może trochę inna kategoria niż te poprzednie, ale znowu z mojego doświadczenia mam wrażenie, że gdzieś łatwo je pomylić. Chodzi mi tutaj o rzeczowniki en man, czyli mężczyzna, oraz en människa, czyli człowiek. Chodzi mi tu po prostu o to, żeby słówka en man nie używać w kontekście ludzi, wszystkich ludzi, bo to oznacza stricte mężczyznę. Natomiast kiedy chcemy powiedzieć ogólnie człowiek, tutaj właśnie przyda nam się rzeczownik en människa. I to już wszystkie przykłady ode mnie na dzisiaj. Tradycyjnie na koniec spytam się Was, czy może Wy kojarzycie jakieś słówka czy pary słówek w szwedzkim, które Was zaskoczyły, które były takimi fałszywymi przyjaciółmi. Spodziewaliście się zupełnie innego ich znaczenia. Jeśli tak, to napiszcie, bardzo chętnie się dowiem i wtedy lista będzie przedłużona, uzupełniona o nowe przykłady. Także dzięki wielkie za uwagę. Na koniec oczywiście zachęcam do subskrybowania, bo już za parę dni nowy film o szwedzkim. No i oczywiście do wpadnięcia na kurs, na którym można, myślę, naprawdę szybko wskoczyć sobie na nowy poziom językowy, czy to od podstaw, czy na bardziej zaawansowanym już poziomie. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!